dwudziestego stycznia bieżącego roku w ramach Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan w Bazylice Mniejszej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Zduńskiej Woli odprawiona została uroczysta msza święta, której przewodniczył pasterz diecezji włocławskiej, ksiądz biskup Alojzy Mering. Naukę wygłosił ksiądz biskup Jan Cieślar, zwierzchnik diecezji ewangelicko-augsburskiej. Wysłuchajmy fragmentu przemówienia świętego Jana Pawła drugiego, orędownika zgody, jedności i pokoju, wygłoszonego w Warszawie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku podczas spotkania ekumenicznego.
Ostatni Sobór Powszechny Watykański drugi wyraźnie spotęgował w Kościele katolickim pragnienie jedności, o którą Chrystus prosił Ojca w godzinie rozstania się z uczniami. Jesteśmy świadomi, że powrót do pełnej jedności wymaga wielkiej pokory i miłości, odwagi i nadziei. Pod tchnieniem Ducha Świętego pokonaliśmy już niemało trudności i przeszkód. Z wielu kościołami i wspólnotami chrześcijańskimi prowadzimy oficjalny dialog ekumeniczny w duchu szukania prawdy i miłości. Z radością przyjmuję od moich braci w biskupstwie każdą wiadomość o tygodniu modlitw o jedność chrześcijan, który od wielu lat jest obchodzony tradycyjnie w miesiącu styczniu. Wspólne modlitwy wyznawców Chrystusa są nie tylko doskonałą sposobnością po temu, żeby dostrzec innych chrześcijan żyjących w tej samej społeczności, ale nade wszystko stanowią zachętę do praktykowania żywszej wiary. Są poniekąd wezwaniem do głębszego umiłowania Chrystusa, tego Chrystusa, w którym wszyscy stanowimy jedno.
Choć niekiedy mamy inne tradycje, inne obyczaje, inny styl myślenia, jednakże czujemy się wszyscy wezwani do ściślejszego zjednoczenia z Chrystusem i wokół Chrystusa. Właśnie temu służą modlitwy o jedność Kościołów. Bez tych modlitw ruch ekumeniczny nie byłby tym, czym jest.